Muzyka, sztuka, wokal, taka artystyczna twórczość to jest rzecz, która raczej nie podlega kryteriom oceniania. I dlatego Michał Szpak ma wyjebane. Nie startował w eliminacjach do Eurowizji. Siema wszystkim, ja jestem Gumiś, ten kanał to Potęga Wokalu. Kochani, Michał Szpak wykonał utwór Bondage w koncercie finałowym polskich preselekcji do Eurowizji. Zrobił to w sposób taki, że wszyscy o tym mówią, no to ja też chcę o tym powiedzieć, tym bardziej, że mega, mega mi się ten kawałek podobał. Dzisiaj sobie zareagujemy właśnie na ten utwór i na wykonanie Michała Szpaka. Moi drodzy, Michał Szpak to jest artysta, który swoją szansę na Eurowizji już miał. Zajął tam dość wysokie jak na polskie miejsce. W finale to był utwór, utwór Colors of Your Life. To było któreś tam naste miejsce, nie pamiętam dokładnie. Ale w każdym bądź razie gdzieś w tamtym momencie tak naprawdę jego kariera się rozwinęła na maksa. On na dzień dzisiejszy jest wokalistą, jest artystą, który już nikomu nic nie musi udowadniać. Robi swoją muzykę, gra swoje koncerty i widać, jak wielka różnica jest między artystami aspirującymi do wielkich scen, do koncertowania, do choćby do tej Eurowizji, a artystami, którzy mają już jakby pewien etap kariery za sobą, już nie muszą nikomu nic udowadniać, nagrywają płyty, nagrywają teledyski, nagrywają kawałki, po prostu grają swoje koncerty, koncerty, które właśnie oni organizują, oni wystawiają, jakby oni są główną atrakcją tych koncertów. Tacy artyści, którzy już mogą na luzie jakby przedstawiać swoją sztukę, wypadają często dużo, dużo lepiej niż ci artyści konkursowi i tak dalej. I to było widać ewidentnie na, na tych polskich preselekcjach, koncercie finałowym do tych preselekcji. To było widać, jaki luz na scenie ma Michał Szpak w porównaniu do wszystkich e, tych finalistów. Jak bardzo on sceną potrafił zawładnąć, jak wyglądał, w jaki sposób się zachowywał. No to jest mega, mega e, widoczne, że artysta po prostu czuje na scenie ten luz, że on tam jest najważniejszy w tym momencie, on nikomu nic nie musi udowadniać. On ma tylko zrobić swoje i zrobić to z wielką przyjemnością i to było widać, że ogromną przyjemność Michałowi sprawiało to wystąpienie. E, po prostu rozjebał, co tu dużo mówić. Zatem sprawdźmy sobie utwór Bondage. Posłuchałem sobie też wersji studyjnej tego utworu z teledyskiem. No i muszę powiedzieć, że może teledysk mnie bardzo nie porwał, bo trochę jakby kolory mi nie pasowały do całej reszty, ale zamysł teledysku sam jest bardzo fajny, bardzo to jest klimatyczne.
Brzmienie w ogóle tej piosenki bardzo mocno mi się kojarzy z, z niektórymi kapelami korowymi. Jest mnóstwo przestrzeni, jest ta fantastyczna podciągana gitara, która brzmi jak milion dolców. Bardzo mi to przypomina w ogóle August Burn Red. Jest taki numer, który też zaczyna się od takiej podciąganej gitary w bardzo podobnym brzmieniu, takim bez przesteru, praktycznie czystym, crunchowym. No przepiękne to brzmienie jest. Mi tam po prostu tylko w refrenie jeszcze brakuje takiego uderzenia na gitarach faktycznego i to by był naprawdę rasowy, rockowo-metalowy kawałek. Eee, no nie ma tego, no ale Michał tak naprawdę jest wokalistą popowym, więc wybaczam mu, że tak zaaranżowany i tak rozwija się ten utwór, jak się rozwija. Mega polecam wersję studyjną, bo naprawdę przestrzeń, miks tego kawałka, wokale, no coś pięknego, mnóstwo layerów i tak dalej. A co robimy dalej z Eurowizją, kochani? Reagujemy na zwycięzców z innych państw, czy, czy jak to dalej ma wyglądać? Bo w sumie sam nie wiem, jak to chcę zrobić. Na pewno, kiedy zaczną się koncerty te, te finałowe, no to będziemy reagować, ale do tej pory też trzeba coś tam jeszcze ponagrywać z tej Eurowizji, także dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli. Teraz posłuchajmy, jak Michał śpiewa to na żywo.
Even if there's no light.
No i zaczyna się tak naprawdę od takiego rejestru piersiowego. Michał pokazuje, że nisko też potrafi śpiewać. Para ba ba ba, ba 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 ba. I to już jest tak naprawdę barytonowy rejestr i Michał brzmi cały czas pewnie i dobrze w tym rejestrze.
But there's some stress. Create this mess.
I te jego koguciki. Create this mess. Takie na końcu, kurczę, bardzo fajne. Ogólnie też bardzo dobrze manewruje tym głosem, ścisza, zgłaśnia, bardzo płynnie przechodzi między rejestrami, między ułożeniem krtani. Para, pa, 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 u, a, a, u. Mega fajne rzeczy.
Why you leave?
I to już trochę beltu, czyli takiego przeciągniętego rejestru piersiowego, mocno skompresowanego. Te zmiany są po prostu trudne do wykonania wokalnie, ale on to robi tak pewnie.
Why you leave my heart?
I ten refren zaczyna się od takiego fajnie głębokiego, poszerzona, obniżona krtań. Why you leave my heart? Zmiana totalna już rejestru. No to jest dla niego tak naturalne i oczywiście wymaga to lat pracy tak naprawdę, żeby tak potrafić krtanią, aparatem mowy manewrować bez najmniejszego jakby problemu, bez najmniejszego skupienia. On po prostu, on po prostu to robi, ale to też wymagało od niego lat ćwiczeń.
Why you leave?
I tutaj też jest kolejna zmiana na taki lekki falset. Why you leave?
So sorry, but now I'm so
No i przepiękne rejestry głowowe. Ogólnie bardzo wysokie dźwięki, jak na faceta, no to jest bardzo trudne.
down in the sky.
I końcówka refrenu, potężne vibrato. Why you stand? Mega zawibrowany głos. Strasznie mi się to podoba. On ma takie warunki. Mógłby śpiewać heavy metal, mógłby śpiewać y, takiego klasycznego rocka. Może śpiewać pop, może śpiewać absolutnie wszystko, może śpiewać Czesława Niemena. E, no warunki poparte talentem i ciężką pracą to jest coś, co Michał Szpak po prostu robi.
So now you're here.
Druga zwrotka już całkiem inaczej, już nie leci nisko w rejestrze piersiowym, tylko
You know this time.
kolejna ta zmiana znów jest zwykły rejestr piersiowy i potem zupełnie inne osadzenie dźwięku. Nie jest no this time. Zupełnie z tyłu ten dźwięk osadzony bardziej na podniebieniu i bardziej z tyłu. Nie jest ho, tylko jest ha, ha. W ten sposób osadzony dźwięk, zupełnie gdzie indziej. No i ten długi dźwięk, tak zwany belt na totalnej kompresji, zatrzymanie wyziewu powietrza. E, nie wiem ile, jak długie to było. E, no myślę, że ze dwadzieścia sekund prawie pociągnął ten dźwięk Michał. No to jest prawdziwa potęga wokalu. Oczywiście e, odpowiednie ułożenie krtani, aparatu mowy, odpowiednie e, przygotowanie oddechowe. Praktycznie brak wydechu przy tym dźwięku, on jest zatrzymany zupełnie, jest totalna kompresja, totalny belt.
I tak można ciągnąć ten dźwięk, dopóki nie trzeba wziąć wdechu, ale jest to ogólnie bardzo trudne, tym bardziej na scenie to zrobić jakby podczas koncertu na żywo. No mega, mega trudna rzecz. Czysta potęga wokalu dla mnie. Michał rządzi sceną, nie musi się ruszać, wystarczy, że stoi, patrzy w odpowiedni sposób, podnosi ręce, wygląda tak jak wygląda. No mistrz świata. Dla mnie mistrz świata. Michał Szpak, moi drodzy. E, no myślę, że on nie będzie już chciał startować na Eurowizji, bo tak jak każdy e, artysta, który już coś osiągnął, nie lubi być oceniany. Nikt tego nie lubi. E, zawsze może, jeżeli się jest gorzej ocenionym e, niż inni artyści, no to, to trochę wypada blado, jakby wiecie, to, to nie jest przyjemne, jeżeli ktoś czyjąś muzykę ocenia wyżej niż twoją, mimo tego, że to tak naprawdę jest bardziej kwestia gustu. Można tam w jakiś sposób obliczyć poprawność dźwięków, równość grania i tak dalej. I można powiedzieć, że jeden, jeden zespół gra trochę równiej, inny wokalista śpiewa trochę czyściej, ale no to jest wszystko, ale cała reszta, odbiór muzyki to tylko i wyłącznie kwestia preferencji indywidualnych, tego jak dany utwór do ciebie trafia, jak dana muzyka do ciebie trafia, jak przefiltrowana przez twoje emocje, przez twoje odczucia, przez twoje wspomnienia, które masz z życia, jak ona z tobą rezonuje. I taka jest prawda i dlatego Michał dzisiaj nie startuje na Eurowizji, tylko śpiewa tam jako jedna z gwiazd wieczoru. Tyle ode mnie, kochani. Zapraszam was do wysłuchania mojego coveru zespołu Slipknot, Killpop, który już teraz na kanale chyba jest, albo dopiero będzie. Nie wiem, kiedy to wrzucę, ale w każdym razie na pewno link gdzieś tu znajdziecie. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz pod tym filmem. Pozdrawiam was, gumiś potęga wokalu, siemano!